Siema pany i panie, jak tam wam mija dzień? Poniedziałek. U nas pauza. <laughs> Niedużo jest załatwień, witam, muszę pozałatwiać, na razie nie zaczynam robótki. Przyjechałem tutaj na przeglądzik, zaraz wam, ale nie, przeglądzik mam, ale wam zaraz czekam w kolejce, widzicie? Zaraz tam będę atakował. Jest, ale tam mi wszystko sobie posprowdzać, bo tak gdzieś coś mi tam stuko delikatnie i lepiej wcześniej, nie, wymienić, bo jak zacznę bącki kręcić, to me pourywo się wszystko może. <laughs> Nie, lubię tak, wita, o co chodzi. No tamto wcześniejsze firmówko jak miałem, no to wita, tak inaczej trochę ten przegląd się załatwiał, ale tutaj to już chcę, wita. Wszystko mieć dograne, busik, Mazda, ta corno sztuka, wszystko podogrywać i oponki zimowe jadę załatwić, bo to już zimówki pozakładane. Wczoraj mnie zaskoczyło, ale ja dobrze, że roztopniał śnieg, bo bym jeździł jak na łyżwach. Trzeba dzisiaj poogarnywać, powymieniać wszystko. Dobrego dnia, majster się bycy, dalej mnie boli, nie puściło mnie nic, nie wiem, co to będzie, trzeba chyba iść do doktora jakiego. Na razie, hej.